Od 15 lipca 2020 roku Jagiellonia Białystok czeka na zwycięstwo nad Śląskiem Wrocław. Biorąc pod uwagę, że Jaga jest teraz na fali, to kiedy, jak nie dziś? Kiedy, jak nie teraz? Przed nami mecz siódmej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy Śląsk Wrocław Jagiellonia Białystok ze stadionu we Wrocławiu. Kłaniam się i polecam. Przed nami, mam nadzieję, emocjonujące 2 razy 45 minut mocnej walki o fotel lidera. Tak, proszę Państwa, Jaga po czterech wygranych z rzędu po raz pierwszy w tym sezonie broni pierwszej pozycji w tabeli. Śląsk po trzech kolejnych wygranych z kolei zajmuje trzecie miejsce i ma tylko 2 punkty straty do żółto-czerwonych. Dobra główka na Exposito. Exposito z prawej strony wychodzi bardzo blisko pola karnego Jagiellonii Białystok zatrzymał tę sytuację. Przerzut na lewą stronę. Żukowski uderzenie, ale anemiczne, na szczęście. Ale w drugiej minucie tego spotkania już mamy pierwsze celne uderzenie na bramkę, a dokładnie wykonawcą tego uderzenia z numerem 22 na wprost bramki Żukowski. 0-0. Przypominam, starcie wagi ciężkiej we Wrocławiu. Gdyby ktoś mi powiedział przed sezonem, że w siódmej kolejce Jagiellonia będzie liderem, a Śląsk Wrocław będzie zajmował trzecie miejsce, nie wiem, czy bym w to uwierzył. Bardzo bym chciał, żeby tak było, ale bym mu powiedział, że to mało realne. A tymczasem, proszę bardzo, mecz o fotel lidera. Jagiellonia 12 punktów, Śląsk Wrocław 10 punktów. Jeszcze Jaga przecież ma zaległy mecz z Lechem Poznań, któremu nie do końca ostatnio się wiedzie. Już teraz zaczynają zawodnicy Śląska. Dobrze, szybko zauważył to jeden z zawodników Żukowskiego. Żukowski, ach, tam się zabawił naszymi obrońcami. Uch, och, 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 jak było blisko. Och, jak było gorąco. Uch, uch, jak było gorąco. Mateusz Żukowski z lewej strony po szybkim rozpoczęciu z rzutu wolnego. Tam walczył jednym z naszych obrońców. Chyba był to Miłosz Matysik. Przepchnął tę piłkę między nogami Miłosza Matysika. Uderzał na bramkę Alomerowicza. Ten wyciągnął się jak długi po ziemi. No ale na szczęście piłkę złapał i kolejne celne uderzenie Śląska Wrocław w tym meczu. Już drugie. Na razie Jagiellonia bez takich celnych ani niecelnych prób. To też warto podkreślić. Aha, już wiem, bo tutaj mam informację od Wojtka Szubzdy, który obok mnie siedzi i już wiem, że żółto-czerwonych na tym sektorze zajmowanym przez gości we Wrocławiu jest 213 kibiców. Trochę szacowałem, nie jestem najlepszy w szacunkach, ja powiedziałem, że około 150. Nie, jednak jest dużo więcej. Gratuluję naprawdę tego, że chciało wam się i że jeździcie za swoją drużyną i że za to, że jesteście z nimi zawsze. Nieważne, czy będą grali 600 km od domu, czy 1600 km. 213 kibiców Jagiellonii Białystok na stadionie we Wrocławiu. 4 minuty zostały nam tego podstawowego czasu gry w pierwszej połowie. 41 minuta już prawie za nami, wciąż 0-0 we Wrocławiu. A tymczasem teraz Romańczuk na środku, po prawej stronie do Saczka, miękko w pole karne. Och, dobrze, jest Nene! Uderzenie na...
Ach, niekryty na wprost bramki uderzał Nene trochę przypadkowo. Mamy pierwsze w końcu celne uderzenie w tej połowie. Dobrze broni Leszczyński. Jeszcze dośrodkowanie w pole karne Śląska Wrocław. Jeszcze grają żółto-czerwoni. Kto to wybije? Jeszcze piłka w górze. Czy będzie Bartłomiej Wdowik do Jesusa Imaza? Jeszcze króciutko chciał zagrywać, bo wbiegał Hiszpan w pole karne. Nic z tego, wybijają zawodnicy Śląska Wrocław. Zrobiło się gorąco. Dobrze Nene uderzał na wprost bramki. Niekryty kompletnie sprzed pola karnego lewą nogą, ale uderzył na wprost, prościuteńko w Rafała Leszczyńskiego, który większych problemów z odbiciem tej piłki w górę nie miał. Ależ niebezpieczna sytuacja. Exposito z lewej strony wpada w pole karne. Exposito, strzał i gol! Exposito, bramka w 47 minucie spotkania. Żółto-czerwoni mylą się fatalnie w środkowej części boiska. Niedokładne podanie przejmuje to jeden z zawodników Śląska, który podaje prostopadle do wychodzącego na pozycję Erika Exposito i ten strzela swoją piątą bramkę w tym sezonie. Odnotujmy, od 47 minuty Jagiellonia Białystok przegrywa na wyjeździe ze Śląskiem Wrocław 0-1, a strzelcem tej bramki w 47 minucie Erik Exposito. Nene szuka rozwiązania, do środka, do Imaza, Imaz na prawą stronę, do Marczuka, ładnie, wpadamy w pole karne, Imaz, czy był faulowany, leży Jesus Imaz, czy był kopnięty, za chwilę na pewno VAR będzie to sprawdzał. Jesus Imaz leży w polu karnym, trzyma się za nogę i żółto-czerwoni wybijają tę piłkę na aut, a VAR sprawdza, czy z prawej strony, kiedy Marczuk w ziemi podawał do wbiegającego Jesusa Imaza, czy tam był faul w polu karnym, czy za chwilę może będziemy mieli rzut karny dla Jagiellonii Białystok. Sędzia Malec to sprawdza, podbiega do ekranu. To może być rzut karny dla Jagiellonii Białystok. I sędzia Paweł Malec pokazuje, że jest rzut karny dla Jagiellonii Białystok. Jest szansa na wyrównanie. I kto będzie uderzał na bramkę Rafała Leszczyńskiego? A do piłki podchodzi chyba Bartłomiej Wdowik, tak mi się wydaje. Ależ przeraźliwe gwizdy na stadionie we Wrocławiu. Ależ to się dzieje. Ponad 18 tysięcy kibiców. No tutaj każdy coś albo krzyczy, albo gwiżdże. A Bartłomiej Wdowik, dawaj Bartek, po kolejną bramkę w tym sezonie. Wdowik! Gol! A więc jest wyrównanie w tym meczu. 61. minuta tego spotkania. Bartłomiej Wdowik w lewo, Rafał Leszczyński rzucił się w drugą stronę i w taki oto przepiękny sposób mamy wyrównanie w dzisiejszym spotkaniu.
I teraz do Nene, do środka, Nene, dwóch obrońców obok niego, na prawo do Romańczuka, obok niego Olsen, ale Romańczuk sobie z tym radzi, do środka, Jesus Imaz, na lewą stronę, Naranjo, jesteśmy w polu karnym, Naranjo, prawa noga, uderzenie, ach jeszcze, tam rykoszet, ale sobie radzi z tym Leszczyński, szkoda. Dobra sytuacja Jagiellonii Białystok, uderzenie z lewej strony prawą nogą, Naranjo w polu karnym wpadł i uderzył jeszcze tam po nodze zawodnika Śląska Wrocław, piłka ostatecznie na raty, ale złapana przez Rafała Leszczyńskiego, bramkarza Śląska Wrocław. A więc patrzymy, piłka w tym momencie w górze, dośrodkowanie w pole karne, wybijamy! Och, na szczęście! Jakże było blisko utraty bramki! Jeszcze Exposito się przewraca i jest karny! Jest karny dla Śląska Wrocław. Niestety. Erik Exposito, tam było najpierw wielkie zamieszanie pod bramką Jagiellonii Białystok. Wybijał to Zlatan Alomerović rękoma. Jeszcze Exposito z prawej strony dopadł do tej piłki. Jeden z obrońców Jagiellonii Białystok faulował Erika Exposito. Ponad 19 tysięcy kibiców czeka na bramkę Erika Exposito z rzutu karnego. 11 metr. Kto lepszy? Exposito czy Zlatan Alomerović? Zlatan, wierzymy w ciebie. Erik Exposito rusza. Erik Exposito uderza i jest bramka. A więc w 81 minucie spotkania Erik Exposito podwyższa prowadzenie na 2-1 dla Śląska Wrocław. I to właśnie Śląsk teraz zajmuje w tej wirtualnej tabeli pierwsze miejsce, spychając tym samym Jagiellonię Białystok właśnie z tego pierwszego miejsca. Koniec. Były 4 wygrane z rzędu Jagiellonii Białystok. Jest po tej serii pierwsza porażka od 4 kolejnych meczów. Tak jak wspominałem, porażki są wpisane w życie sportowca. To jest wszystko oczywiste, naturalne. Każda seria kiedyś musi się skończyć. Szkoda tylko, że w meczu z nie najlepiej dysponowanym Śląskiem Wrocław. No ale cóż, czekamy na kolejne spotkania. Ze stadionu we Wrocławiu pięknie Państwu dziękuję za uwagę. Grzegorz Pilat. Słyszymy się w kolejnych relacjach.